Cześć reneegirls, po raz drugi przyjechaliśmy do Łodzi, do domu samotnej matki. Przed nami dzień pełen atrakcji. Zostańcie z nami. Za chwilę zaczynamy warsztaty, dziewczyny są już gotowe, ja jestem gotowa. Będą to warsztaty o tym, jak pielęgnować cerę i mam nadzieję, że będzie to przydatna wiedza dla naszych dziewczyn. Pielęgnacji jest to, żeby nigdy nie chodzić spać w makijażu. Teraz dziewczyny, pokażę Wam, jak to robić, żeby nie rozciągać sobie skóry.
Tak przyjazne warunki, ciepłe, domowe pomagają im w tym, aby poczuć się bezpiecznie i aby móc zaufać terapeucie i opowiedzieć o tym, co tak naprawdę złego lub dobrego wydarzyło się w ich życiu.
Już jesteśmy po warsztatach. E, dziewczyny wykonały własnoręcznie całą pielęgnację. E, widziałam po ich twarzach, że im się to podobało. E, I ja też się bardzo cieszę, że mogłam wziąć udział w tych warsztatach i im pomóc. E, przede wszystkim dlatego, żeby im przypomnieć, że oprócz tego, że są matkami, to są też kobietami.
Powiem szczerze, że jestem zaskoczona, ponieważ nieczęsto spotykam się z takimi akcjami i uważam, że to jest wspaniały gest, ponieważ no, kobiety, które tutaj trafiają, samotne mamy z dziećmi, no, często nie miały jakichś dobrych wzorców, pięknych przestrzeni w swoich domach. Tak naprawdę dzięki temu one tutaj będą mogły poczuć się jak w domu i być może po roku, dwóch, kiedy ten dom opuszczą, przenieść jakieś doświadczenia tutaj związane chociażby z wystrojem, jak mieszkały, do swoich domów i tam no już później o to dbać, tak jak my tutaj staramy się uczyć.
Jak zwykle bańki robią niesamowitą furorę. Moje zadanie na dzisiaj dobiegło już końca. Jestem przekonana, że mieszkanki tego domu są zadowolone. A już niedługo widzimy się na finale, w którym nie zabraknie niezwykłych gości. No i będziemy mogli zobaczyć efekty naszej współpracy. Do zobaczenia!